Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w mojej dżungli domowej i dzisiaj chciałam Wam pokazać moje ViVARIUM, bo paludarium to już widzieliście. Później na chwileczkę też się zatrzymamy, może przy tym paludarium, pokażę Wam, jak sobie funkcjonuje, a funkcjonuje bardzo dobrze. No ale zanim przejdziemy do tego tematu, do tego właśnie ViVARIUM z bromeliami, to najpierw chciałam Wam tutaj na prośbę jednej z moich widzek, Ani. Aniu, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam. Oczywiście Was wszystkich również, kochani, serdecznie pozdrawiam. Ale Ania tutaj mnie poprosiła, żebym pokazała sukulenty, jakie mam również w tej swojej dżungli domowej. Nie mam tutaj tego zbyt wiele. Jakieś parę, wiecie, kaktusów, jakieś tam patyczaki. No ale pokażę Wam coś króciutko o nich powiem. No ale, moi drodzy, może tradycyjnie zacznijmy sobie od tych moich sansevierii, ponieważ poniekąd sansevierie przecież też należą do sukulentów. Co prawda już nie jeden raz widzieliście te moje sansevierie, ale myślę, że nie będziecie mieli nic przeciwko temu, żeby je dzisiaj sobie zobaczyć, żeby zerknąć na nie okiem, zobaczyć, jak się mają te, które również przesadzałam niedawno całkiem na jednych z moich filmów. Także proszę bardzo, sansevierie pięknie sobie rosną, jak zwykle popisują się jak tylko mogą barwą swoich liści. Jedna prześciga się przez drugą, <laughs> liście <laughs> też się ścigają we wzroście. Także zobaczcie sobie sami, jak to wygląda. No i tutaj jest ta, którą właśnie przesadzałam ostatnio na ekranie i zobaczcie, jak pięknie już sobie tutaj zagospodarowała tą donicę. Jak ona tutaj się świetnie czuje, jakie piękne liściory wypuszcza. Ta obok rośnie w 10-litrowej doniczce, znaczy no ta donica ma 10 litrów pojemności, tak? I przesadzałam ją bodajże jakiś rok temu i tutaj zobaczcie, no jak ona szaleje. Szaleje dlatego, że ma tu gdzie szaleć, tak? Więc moi drodzy, to też nie jest tak, że sansy trzymamy w bardzo ciasnych donicach, żeby one się dobrze czuły. Wiecie, to tak na to wszystko, na takie informacje trzeba patrzeć troszeczkę przez palce. Oczywiście jakiejś małej sadzonki nie posadzimy przecież w 10 litrów donicę, tak, tylko no, stosunkowo musimy tutaj dopasować jej donicę, ale nie o rozmiar większą, tylko o kilka rozmiarów. Dlatego, że tutaj też zobaczcie na tą, tak, ona, no jest to niby jedna z mniejszych moich sans, a już tutaj zaczęła się rozpychać i deformować mi tą donicę. Nie wiem, czy to będzie widać tutaj, ale myślę, od tej strony jest widać, że już się rozpycha, że puszcza tutaj sobie no te kłącza, widzicie, i też będzie trzeba ją niedługo przesadzić. Ja tu teraz wcisnęłam się pomiędzy okno, parapet, tak, a tą moją ściankę z roślin. I słuchajcie, jak dobrze pamiętam, to ta sansa była w tej doniczce. Zobaczcie, moi drodzy, porównanie. Zobaczcie, jakie jest porównanie donic, tak? Więc ona tutaj nie miała gdzie rosnąć, to wypuszczała sobie kłącza na zewnątrz. I teraz myślę, że czuje się w tej dużej donicy dużo lepiej niż w tym naparstku w porównaniu tak do tej donicy. Ja niedawno podlewałam i dlatego tu widzicie takie ciemniejsze miejsca na tej ziemi, więc były niedawno podlewane. No i te moje sansy oczywiście tak ładnie się wybarwiają z tego względu, że są blisko okien postawione, tak, one tutaj mają bardzo dużo światła, dobrze się tutaj czują i jak widać dobrze rosną. To oczywiście no też w najbliższym czasie muszę przesadzić, bo jeszcze zostało mi kilka do przesadzenia po prostu. No ale tak jak zawsze mówię, <laughs> wszystko w swoim czasie. Ma ciasno w tej, to jest doniczce, ta donica jest ceramiczna i ona tutaj nie ma szans jej rozepchać, ale też już ma za ciasno, natomiast również nie żałuję sobie pięknych, nowych przyrostów i takich świeżych liści. Oczywiście mam również inne odmiany sans, ale nie będę dzisiaj tej reszty omawiała, ponieważ by było za długo, a już niejednokrotnie widzieliście nie tylko tą moją najbardziej taką odporną, toporną, niezniszczalną Tanganikę. I bardzo serdecznie Wam polecam odmianę tej sansevierii, dlatego że naprawdę bardzo dobrze znosi nasze takie pewne zaniedbania, wytrzymuje świetnie nawet kilka miesięcy bez wody, daje sobie też radę z nadmiernym podlewaniem, oczywiście bez przesady, tak? Jeżeli stoi blisko światła, jeżeli stoi blisko okna, szybciutko przerabia tą wodę.
Jeszcze Wam tylko tak chciałam pokazać te sansy, które posadziłam również na tym ostatnim filmie o przesadzaniu sansewierii. I oczywiście ta donica stoi sobie na parapecie na razie, po to, aby one mogły właśnie porządnie się ukorzenić, ale one już się ładnie ukorzeniły. Widzę, że sobie świetnie radę dają. Zostawiłam tylko po to, żebyście lepiej zobaczyli, żeby było lepiej widać, więc zobaczcie, całkiem, całkiem fajnie już tutaj sobie sztywno się wrosła w tą ziemię, także mam nadzieję, że niedługo tutaj no, ta powierzchnia ziemi zapełni się młodymi przyrostami. No i tutaj mam coś jak grubosz, ale to jest kalanche, taka odmiana. I myślę, że warto omówić tego sukulencika, dlatego że moja kotka Tosia bardzo mocno mi go zniszczyła. Nie jedzą moje koty kwiatów, nie są zainteresowane, natomiast ona, będąc jeszcze bardzo młodą kotką, po prostu wywaliła tego kwiatka, jak to się mówi, do góry kopytami. Zależało jej na ziemi, żeby się dostać do ziemi. Ona się w tej ziemi bawiła, tarzała, plackała i po prostu z kwiatuszka zostały strzępki, co na pewno też z wielu Was widziało, <laughs> bo ja tu pokazałam, co ona mi tutaj potrafiła narobić w tej mojej dżungli. Natomiast teraz zobaczcie, zobaczcie, ja nic nie robiłam z tym kwiatkiem, kompletnie nic. Pozbierałam go do kupy, włożyłam z powrotem do tej doniczki, wyniosłam do foliaczka, do ogrodu, tak, i dbałam tylko o podlewanie i nawet, tak jak mówię, ziemi w ogóle nawet nie dosypałam, bo w zasadzie to miałam robić z niego sadzonki i do tej pory nie zrobiłam żadnych sadzonek, ale będę musiała go w końcu tutaj porozdzielać, bo zobaczcie, tutaj ta odnoga też tak sobie wisi, bo tutaj właśnie w zasadzie były same, same łodygi, nie było tych liści i on tutaj tak się odwdzięczył mimo wszystko <laughs> za to, co mu się stało, takimi pięknymi przyrostami i naprawdę bardzo ciekawa, silna roślina. Jeszcze tylko tak szybciutko powiem, że jak ten sukulent będzie miał dużo, dużo, bardzo dużo światła, to listki będą wybarwiały się na czerwono. Tak, takie będzie miał ładne obramówki czerwone. No u mnie teraz stoi tutaj z daleka od okna, więc on bardziej taki się zrobił, no, zielony. No dobra, moi drodzy, idziemy sobie dalej i tutaj następnym sukulentem, którego mam, też już go mam kilka lat, słuchajcie, jest patyczak. Zobaczcie, patyczak zwisający, bardzo fajna roślina. Powiem Wam, że polecam Wam serdecznie tą roślinkę, bo nie jest to sukulent praktycznie kłopotliwy, a A fajnie wygląda, no, ładnie rośnie, nawet trochę dalej od okna. No jak widzicie, ja tutaj doświetlam zimą te swoje niektóre kwiaty. Wiadomo, że nie do wszystkich dojdzie to światło. Latem kompletnie nie doświetlam roślin, tylko wtedy, kiedy ten dzień mamy krótszy. Ja staram się, żeby roślinki miały tutaj jednak te dodatkowe doświetlanie, no bo wiadomo, niektórym ciężko jest przetrwać, nawet przezimować, tak? Taki długi okres, jakim jest zima. No i powiem Wam, że jak na sukulenta, to on potrzebuje dosyć sporo wody, wiecie? I kompletnie mu nie przeszkadza za wilgotne powietrze. Chodzi mi o to, że jak ja tu puszczam nawilżacz, czy spryskuję sobie te kwiaty, tak, tę dżunglę, to on wręcz, słuchajcie, lubi to, bo zobaczcie, wtedy wypuszcza sobie takie tutaj korzonki przybyszowe, powietrzne. I bardzo łatwo go wtedy po prostu wsadzić do doniczki i sobie wyhodować nową roślinkę. Kiedy ma suchsze to powietrze, to po prostu te korzonki zamierają, a kwiatek jakby nigdy nic dalej sobie fajnie rośnie. Także bardzo fajny sukulent. Tu mam drugiego takiego małego, którego jakoś tak niedawno zakupiłam. Zaraz Wam pokażę, a w zasadzie to już Wam pokażę, bo chciałabym, żebyście zobaczyli jeszcze storczyka. Zobaczcie, storczyk tu już mi się do tej lampy odchylił, bierze się do kwitnienia. Tak samo, słuchajcie, niezawodny storczyk, to jest biały storczyk. Oczywiście jak zakwitnie, to Wam to pokażę, ale będę go musiała jakoś skierować w inną stronę, żeby mi się nie przypalał od tej lampy, tak? No i moi drodzy, tutaj, co ja tutaj mam? Pozostawiałam, wiecie, jak to się mówi, z kątów, z parapetów, takie tutaj sukulenciki, tak, no powiem Wam, nic specjalnego, no ale zobaczcie, jak już pokazuję, to pokazuję wszystko. Tutaj oczywiście sobie <laughs> odpaliłam świecznik, tak wiecie, dla klimaciku, żeby było tak przyjemniej i po prostu przyjemniej, tak. <laughs> A może Wam pokażę tak bliżej, bo to jest oczywiście pamiątka z pobytu nad naszym polskim morzem. I zobaczcie, tutaj muszelki, piasek, muszelki zatopione w takim specjalnym żelu. No i tutaj jest włożona świeczuszka. No i tak to właśnie wygląda. Kaktusy. Kaktusów mam niewiele, tak jak widzicie tutaj ten kaktusik Urósł mi, Wam powiem, dosyć sporo, bo drugie tyle ma przyrostu. Jak go zakupiłam, to było go połowę mniej. Miał tu oczywiście jeszcze rodzeństwo, tak jakby, tak, ale niestety straciłam to rodzeństwo, bo zostawiłam przez przypadek kaktusa pod nawilżaczem. No, słuchajcie, jak się zorientowałam, że coś się z nim dzieje, to rzeczywiście szybko go <laughs> zabrałam, postawiłam na parapet okienny, szybciutko, żeby wysechł. No i ten największy, jak najstarszy osobnik się uratował i do tego urósł drugie tyle. Zobaczcie, jaki ma śmieszne to omszenie. Nie wiem, jak się nazywa, nie pamiętam, nie mam tutaj nazwy jego. Au, tutaj kuje, ale tu wyżej to ma taki meszek. O, widzicie? I to nie jak opuncja, że jak opuncji dotkniemy, to zaraz, zaraz nam te igiełki wchodzą tak w skórę. Całkiem przyjemny w dotyku, jak na kaktusa, tak. Tu mam, słuchajcie, kolejne, które też już ładnych parę lat temu posadziłam w tym szkiełku. I teraz tą kompozycję przydałoby się odnowić, ponieważ ten piasek razem z ziemią i tutaj z keramzytem, który zastosowałam na dno jako drenaż, po prostu to wszystko się wymieszało. Nie wygląda to za specjalnie, dlatego trzeba było tutaj, wiecie, trochę to odrestaurować, żeby wyglądało to ładniej, bo przez pierwsze lata wyglądało bardzo ładnie, bardzo fajnie zdobiło. Były tu oczywiście jeszcze inne rodzaje kaktusów. Tutaj te dwa to po prostu robią jako martwa natura, ale jak bym wam nie powiedziała, to może byście się nawet nie poznali. <laughs> Wyglądają nie najgorzej, prawie tak jakby były żywe, więc na razie zostawiłam. Te dwa świetnie sobie radzą. Dlaczego mi te uschły? A to dlatego, moi drodzy, że to szkiełko z tymi kaktusami stoi sobie w tym kąciku wertykalnym, tam bezpośrednio na półce pod telewizorem, na której kompletnie, no prawie nie ma światła, tak? I tak się dziwię, że te tak fajnie rosną i radzą sobie. Oczywiście co jakiś czas je tam postawię na parapet tak, żeby one tak nabrały masy, odżyły i wędrują z powrotem na tą półeczkę. Tutaj, co ja tutaj mam? No tu jest aloes ościsty, tak. Tutaj mam eszewierię. Eszewieria bardzo fajnie też mi urosła, ale eszewierię koniecznie zimujemy na parapecie, na oknie. Musi mieć zimą dobry dostęp do światła, bo inaczej nam po prostu może zgnić, tym bardziej jak przelejemy, tak? Więc zimą bardzo oszczędnie, ale to bardzo oszczędnie z podlewaniem, jeżeli chodzi o eszewierię, tak? No i tutaj ten jeszcze mały patyczak. Ja będę musiała go postawić w bardziej widniejsze jednak miejsce, bo on tutaj stoi, jak to się mówi, w stopach praktycznie tej dżungli i no i tak Ja wiem, czy słabo mi rośnie, no ma tu już takie, o zobaczcie, wypusty porobił, ale chyba on woli być wyżej, tak? Dobrze, moi drodzy, tutaj mam, co tutaj mam też taki kaktusik, bardzo fajny, też bardzo wytrzymały, też stoi w tym kąciku. Ojejku, przepraszam, ale mi się statyw tutaj przechylił. Muszę zmienić sobie statyw, bo tutaj się po prostu te zawiaski wyrobiły i czasami mi tak opada. Bardzo fajny kaktus, który też stoi w tym moim ala kąciku wertykalnym z niedużą ilością światła, bo pod taśmą LEDową i też sobie bardzo fajnie radzi. Też aloes ościsty do przesadzenia przyniosłam, w zasadzie nie mój, tylko mojego syna. Wiecznie jest zasłonięty, słuchajcie, roletami i dlatego tak na jasno się wybarwił, ale on latem sobie kwitł, gdzie macie tutaj, o zobaczcie, widzicie dowód, taki jeszcze została pozostałość, suchy pęd, który tutaj właśnie bardzo pięknie sobie kwitł. Kolejnym sukulentem, jaki mam, to jest tak zwana gwiazda szeryfa. Muszę jeszcze raz przesadzić tą gwiazdę szeryfa, dlatego że mi tutaj po prostu bardzo mocno wpadła do tej doniczki, tak? I ma problem z kwitnieniem. Powinna mi już tutaj, czy ten kwiatek powinien tutaj mi kwitnąć, ale coś za bardzo nie chce. Tu wypuszczał takie pędy kwiatowe, ale widzicie takie nitki, ale pousychały, widocznie za bardzo jest schowany w tej donicy. Dlaczego gwiazda szeryfa? Dlatego, że kochani, kwiatuszki wyglądają właśnie podobnie do kształtu gwiazdy szeryfa. Są takie ciemnobrązowe, nakrapiane, bardzo ładne, ciekawe, ciekawe kwiaty. Jak zakwitnie, słuchajcie, to Wam na pewno pokażę. Dalej widzicie tutaj kaktusa, który jest tak tylko położony na tą doniczkę, dlatego że go muszę ponownie posadzić. Ja go ciągle, słuchajcie, sadzę, już tyle razy go sadziłam, a on wiecznie, słuchajcie, jest po prostu, no nie ma chłopak szczęścia, po prostu nie ma chłopak szczęścia, bo wiecznie stoi w takich miejscach, gdzie jest zwalany, jak na małą roślinę, on jest dosyć ciężki, wiecie, i ma bardzo słaby system korzeniowy i wystarczą po prostu lekkie drgania, jak ja to mówię, i zaraz kaktus po prostu no, pod swoim ciężarem przechyla się i ląduje gdzieś tam na podłodze, tak, no posadzę jeszcze raz i postawię w takie miejsce, gdzie już no, nie będzie miał szans po prostu spaść. Pomimo to bardzo fajna roślina, bardzo mocna, odporna właśnie na <laughs> różnego rodzaju upadki. On tu miał również dużo takich małych babyków, które tam sobie porozsadzałam. Tu widzę, zobaczcie, u podstawy wychodzi sobie kolejny.
Także tak, no tutaj mam kolejne aloesy, już takie, wiecie, zwyczajne, które przyniosłam właśnie przed chwilą dosłownie ze szklarni. Ja szklarnię już teraz tak nie dogrzewam, jak dogrzewałam w zeszłym roku, a pomimo to zobaczcie, jak fajnie sobie poradziły. Oczywiście też nie mamy w tym roku takich mrozów, jak mieliśmy w zeszłym roku, tak? Wyjątkowo ciepło jest tej zimy i zostawię je już tutaj, dlatego że one no, muszą nabrać sił, tak, muszą się tutaj w domu zregenerować, a latem z powrotem pójdą na zewnątrz. Tutaj oczywiście, jakby ktoś nie wiedział, co to za mini sofka, no jak teraz widać, jest to sofka przeznaczona dla moich kotów. Sofka, która stoi pod baldachimem tych kwiatów. Tak jak mówiłam już wcześniej, moje koty nie są zainteresowane podgryzaniem roślin. Natomiast zdarzy się oczywiście, że coś zwalą przez przypadek, tak, że coś się no, troszeczkę zniszczy, ale to nie dlatego, że koty jedzą te kwiaty, bo nie są, jeszcze raz mówię, zainteresowane podgryzaniem tych kwiatów. Jak widzicie, kotów mam 5 i dobrze wiedzą, że te rośliny nie nadają się do jedzenia. Dobra, kochani, przejdźmy w końcu tutaj <laughs> do tego ViVARIUM. No i zobaczcie, zobaczcie te również piękne bromelie. Bromelie, które, no niektóre z nich tak, zakupiłam sobie całkiem niedawno na targach akwarystyczno-terrarystycznych. Szukałam tych odmian i dostałam te odmiany, które chciałam dostać i teraz tutaj część sobie rośnie właśnie w tym ViVARIUM. ViVARIUM, moi drodzy, ma wysokości 60 cm, szerokości 40 cm i głębokości również 40 cm. Więc nie jest to za duże szkiełko. No i ja kiedyś tutaj miałam gekona orzęsionego w tym wtedy jeszcze można powiedzieć, że terrarium, bo terrarium tak bardziej nazywamy szkiełko, w którym trzymamy zwierzątko. Ale wiecie, terrarium czy ViVARIUM to mniej więcej no jedno i to samo, tak, to w zależności co tutaj, znaczy jak to zagospodarujemy sobie, tak, i co tu posadzimy. I pewnie się zastanawiacie, przynajmniej co po niektórzy, jak te kwiaty rosną na tej ścianie, tak? No, moi drodzy, tak jak Wam już wspominałam na filmie o paludarium, tam robiłam ściankę ze styropianu. Natomiast tutaj zrobiłam ściankę z pianki niskoprężnej. I to nie jest wbrew pozorom w ogóle trudne, ponieważ puszczamy sobie taką piankę najlepiej na Położonym, tak, na tym boku, na którym mamy robić, mamy puszczać tą piankę, tak, i później modelować ją po wyschnięciu, to właśnie najlepiej jest położyć na boku i wtedy nakładamy taką piankę. Ja tutaj bezpośrednio, słuchajcie, na piankę przykleiłam na silikon właśnie sanitarny chyba nawet, tu już nie ten akwarystyczny, tylko chyba tutaj nawet sanitarnego użyłam, już dokładnie nie pamiętam. Mniej więcej te silikony są o podobnych właściwościach i przykleiłam tu oczywiście ziemię, włókno kokosowe, zostały porobione od razu otwory, tak, przy puszczaniu tej pianki, w ten sposób, że ja powkładałam doniczki, tak, w miejscach, w których chciałam mieć donice, wgłębienia, donice, doniczuśki małe, <laughs> tak, bo to są niezbyt duże otwory i nie muszą wcale takie być, bo bromelie są w zasadzie epifitami i one w warunkach naturalnych nie rosną w żadnym podłożu, tylko czepiają się drzew, tak, konarów, tak mocnych, silnych roślin, które będą w stanie je utrzymać i w ten sposób sobie rosną. I bromelie, moi drodzy, podlewamy do tych rozet. Niekoniecznie właśnie do tego podłoża. One nie lubią mieć w nóżkach za mokro. Niektóre oczywiście możemy jak najbardziej uprawiać w doniczkach. Zobaczcie tutaj, tak jak te, ale tak jak mówię, tutaj do środeczka, zobaczcie, oj, znowu mi się ten statyw przekrzywił, widzicie? Nie no, muszę zainwestować w nowy. O, one bardzo lubią spryskiwanie i tutaj sobie gromadzą tą wodę w rozetkach. Są to również piękne, również bardzo ciekawe rośliny, gdzie w takim szkiełku mają zapewnioną właśnie dość wysoką tą wilgotność powietrza i radzą sobie bardzo dobrze, rosną świetnie. Oczywiście możemy tutaj, słuchajcie, zastosować automatyczne zraszanie. Są takie już gotowe sprzęty, gdzie montujemy sobie tak, gdzieś tam z jakimś niedużym zbiorniczkiem, stawiamy z tyłu z wodą, tak, zbiornik z wodą i nastawiamy i dosłownie tam minutę dziennie, czy dwa razy dziennie po minucie, czy po pół minuty, takie zraszanie się samo uruchamia i nawilża nam te kwiaty i po prostu zwyczajnie podlewa. Natomiast ja tutaj nie stosuję takiego sprzętu, ponieważ no, te ViVARIUM, wiecie, jest małe i bez przesady, tak? Wystarczy, jak ja sobie wezmę zwykły spryskiwacz, zobaczcie, i sobie nawet nie codziennie, a co drugi dzień po prostu Porządnie, jak to się mówi, tutaj spryskam te rośliny. Tutaj dodatkowo mam jeszcze takie niby oczko małe, tak, to jest w skorupie po kokosie, tak, sobie nalewam wody i dodatkowo mi ta woda tutaj paruje i po prostu nawilża mi te oczko. Obok stoi takie większe już oczko, <laughs> mini oczko domowe z kolei, które też mi się świetnie sprawdza, bo woda jest w ruchu. Tu taki mały wodospadzik urządziłam sobie przy budowie tego oczka i dzięki temu, że ta woda jest w ruchu, świetnie nawilża mi przy okazji tutaj te roślinki. Także tak, moi drodzy. Dobrze, słuchajcie, pytajcie się mnie w komentarzach o to, co pominęłam, co wam do końca po prostu jakby nie wyjaśniłam, bo ten film i tak już będzie długi, więc kończę może już na dzisiaj. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie, więc do zobaczenia, do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego. Pa, pa!